Która metoda pozyskiwania klientów na treningi personalne jest najlepsza? Które działają, które nie działają? Które metody są najlepsze w momencie, kiedy zaczynamy swoją przygodę z treningami i nie mamy jeszcze budżetu? A które są najlepsze, kiedy mamy już dużo treningów i nie mamy czasu na pozyskiwanie klientów? Nazywam się Kajetan Górlicki i od blisko dwóch lat pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningów personalnych pozyskiwać regularnie klientów do swojego biznesu i czerpać sto procent frajdy właśnie z prowadzenia swojej działalności. Dzisiaj zajmiemy się tematem, w jaki sposób w ogóle możemy pozyskiwać klientów. Musimy rozgraniczyć dwa terminy: ciepły ruch i zimny ruch. Ciepły ruch są to nasi znajomi, baza aktualnych klientów czy osoby, które nas obserwują, czyli wszystkie osoby, które mają świadomość o naszym istnieniu i najczęściej mają świadomość o tym, co robimy. Więc osoby, które nas znają w jakimkolwiek stopniu lub nas kojarzą, jest to ciepły ruch. Inaczej troszeczkę podchodzimy do sprzedawania takim osobom i taki tip już na początku jest takim osobom po prostu sprzedać dużo łatwiej. I mamy też zimny ruch, czyli osoby, które w ogóle nie mają pojęcia o tym, um, kim jesteśmy, co robimy i w jaki sposób możemy im pomóc. I takim osobom sprzedaje się dużo ciężej, bo to są często osoby, które nawet nie mają świadomości jeszcze, że mają problem lub mają świadomość, że mają problem, ale nie wiedzą, jak go rozwiązać, nie wiedzą, komu powierzyć właśnie to zadanie. Więc najpierw zajmijmy się ciepłym ruchem. Pierwsza metoda to wykorzystywanie poleceń. I dużo osób teraz pomyśli o tym, że ok, wykorzystywanie poleceń jest w momencie, kiedy ludzie sami zaczynają rozmawiać między sobą i polecać naszą usługę, więc po prostu potem ktoś się do nas zgłasza, mówi: jestem od tej i od tej osoby, jestem chętny na treningi. Ok, takie sytuacje też się dzieją, jeżeli robicie dobrze swoją pracę, to się będzie zdarzać, ale czasami możemy wykorzystać jeszcze bardziej te polecenia, czyli sami zainicjować polecenie. Jak to zrobić? Docelowo, jeżeli mamy klienta, który jest zadowolony z, ze swoich aktualnych efektów, jest zadowolony z tego, jak to wszystko wygląda, warto jest po prostu spróbować mm, za, zapytać się ta, takiego naszego aktualnego klienta: słuchaj, czy znasz kogokolwiek, kto byłby zainteresowany współpracą ze mną? I możemy podkreślić, że gdyby udało nam się podpisać umowę, to dostaniesz ode mnie po skończonej współpracy jeszcze kompleksowe prowadzenie online gratis. Na przykład. Albo dostaniesz ode mnie trzy czy cztery treningi personalne gratis. Albo może być to, nie wiem, sesja fotograficzna po uzyskaniu efektów. Tutaj tak naprawdę ograniczacie kreatywność, ale można zrobić coś, co temu klientowi pomoże właśnie, co będzie dla niego wartościowe, więc z przyjemnością polecicie dalej, bo wie, że jeżeli podpiszecie umowę, no to em, będzie miała też z tego profit. Druga rzecz to content, tworzenie darmowego contentu. I tutaj tak naprawdę można byłoby się rozwodzić, w jaki sposób tworzyć ten content, który sprzedaje. Tutaj większość trenerów robi to źle, bo robi content, który trafia do wszystkich, nie trafia lokalnie do potencjalnych klientów, dlatego on nie ma takiej mocy przebicia. Spędzamy dużo czasu, żeby go zrobić, a niestety mamy wymierne efekty. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, ile klientów nam re- realnie z tego przyjdzie. Ale możemy wykorzystać tworzenie contentu właśnie w celu pozyskiwania klientów, chociażby w ten sposób, że możemy wrzucić relację raz na jakiś czas, że poszukujemy osoby, która jest chętna do programu Metamorfozy. Jeżeli wśród Twoich followersów są osoby z Twojego miasta, Twoi znajomi, może się okazać, że ktoś akurat zgłosi się właśnie w ten sposób do Ciebie i będziesz mógł z nim przeprowadzić rozmowę, później sprzedać swoją współpracę. Więc wykorzystuj swoje social media, pamiętaj, że tam jest ogromna grupa osób, która chętnie skorzysta z Twojej pomocy. Ok, i teraz mamy metody jeszcze na zimny ruch. Oczywiście to nie są wszystkie metody, które tutaj wypisałem. Bezpośredni kontakt polega na tym, że możemy po prostu niezobowiązująco zagadywać ludzi na siłowni. I tutaj ważne słowo niezobowiązująco, czyli docelowo nie chcemy podchodzić do ludzi i pytać się, czy chcą przyjść do nas na konsultację, lub nie chcemy też zwracać im jakby uwagi na wszystkie rzeczy, które robią źle, a potem od razu po daniu wskazówki zapytać ich, czy chcą przyjść na konsultację, bo jest to bardzo sprzedażowe, to dystansuje ludzi i nie, nie działa tak dobrze. Więc w zamian za to możemy zrobić coś takiego, że dajemy niezobowiązującą wskazówkę, na przykład w taki sposób. Ktoś robi ściąganie drążka wyciągu górnego i możemy podejść po skończonym ćwiczeniu, nie w trakcie, nie przerywamy, nie gadamy do tej osoby w trakcie robienia, bo to wiadomo, że jest frustrujące. I jeżeli ktoś skończy to ćwiczenie, możemy podejść do takiej osoby i zapytać: hej, nazywam się tak, tak, jestem trenerem personalnym, właśnie widziałem, że robisz ściąganie drążka wyciągu górnego, powiedz mi, jak się czujesz robiąc to ćwiczenie? Albo jak czujesz mięsień ćwicząc to ćwiczenie? Lubisz to ćwiczenie? Niezobowiązująca rozmowa, w której dopytamy się, czy jest ok. I często te osoby nam powiedzą, że w sumie może nie do końca tak czują akurat tutaj, na przykład plecy, czują bardzo przedramiona. I tutaj możemy dać tip wtedy, ok, jeżeli chcesz, to mogę dać Ci dwie wskazówki, które Ci pomogą robić to ćwiczenie lepiej i które przełoży się na efekty dla Ciebie. Tak, byłabym chętna. Świetnie. I wtedy pokazujemy dopiero tip, czyli pytamy się, czy w ogóle te osoby chcą tej naszej pomocy, czy chcą tej wskazówki. Dajemy małe wskazówki, pokazujemy, poprawiamy i odchodzimy. Mówimy luzik, nie ma problemu, w razie czego jestem dzisiaj na dyżurze, możesz do mnie podbijać, zapytać się, na pewno Ci pomogę. Więc w ten sposób dajemy otwartą właśnie drogę dla tych osób do kontaktu z nami. Zobaczy, daliśmy część swoich umiejętności, część wartości i teraz tak naprawdę piłeczka leży po stronie tej osoby. Bardzo często zdarzy się tak, że one przyjdą i spytają się, jak wygląda z Tobą współpraca, w jaki sposób mogą się dowiedzieć więcej, czy mogą umówić się na pełny trening z Tobą i tak dalej. Więc to jest bardzo fajna metoda do tego, żeby to spróbow- tego spróbować. Następnym sposobem na wykorzystywanie bezpośredniego kontaktu może być tutaj e, obdzwanianie ludzi, którzy w przeciągu ostatnich trzech miesięcy kupili karnet, podpisali umowę z siłownią, w której pracujesz. Robimy e, właśnie takie krótki telefon, gdzie po prostu pytamy się, jak, jak idzie progres, jak się czują, czy są wytrwali w tym postanowieniu, czy działają bez przerwy i staramy się znaleźć, czy są jakieś rzeczy, z którymi potrzebują pomocy. Jeżeli słyszymy, że nie radzą sobie z czymś, nie są zadowoleni z efektów albo nie mają motywacji, możemy im podpowiedzieć właśnie jakiś tip i ewentualnie zaproponować konsultację, na której rozwiążecie taki problem. I w ten sposób, obdzwaniając tych ludzi, często możemy umówić sporo konsultacji i pozyskać z tego sporo klientów. Czwarta metoda to wykorzystanie płatnej reklamy na Facebooku i na Instagramie. I to jest metoda, która będzie najlepsza, kiedy masz już odłożony jakiś budżet, ale masz mało czasu. Przykładowo siedzisz już dużo na siłowni, nie chcesz poświęcać masy godzin na to, żeby obdzwaniać kontakty, żeby zagadywać wszystkich na siłowni lub już nie, nie masz dyżurów nawet, bo może masz same perso. Nie tworzysz kontentu, który też nie jest aż tak mierzalny przy pozyskiwaniu klientów lub e, pod, przy tworzeniu kontentu nie masz aż tak wiele zgłoszeń, żeby zapełnić grafik w takiej ilości, jakiej chcesz. Dodatkowo wykorzystywałeś w jakiś sposób polecenia, ale to nadal nie jest wystarczająco, żeby zapełnić sobie grafik. Wtedy wykorzystanie płatnej reklamy jest dobrą metodą do tego, żeby właśnie w to, w to wdrożyć. Jeszcze dodatkowe plusy są takie, że płatna reklama pozwala nam mierzyć dokładnie, z jakiego budżetu mamy jaki zwrot, przez co łatwiej jest nam to po prostu skalować. Jest to regularny sposób pozyskiwania klientów, systematyczny sposób pozyskiwania klientów, który działa nawet kiedy śpisz. I dlatego płatna reklama to król tak naprawdę wszystkich rzeczy. Natomiast jeżeli na początku nie masz budżetu na to, żeby zainwestować w reklamę, spokojna głowa, spokojnie na tych trzech metodach, albo dodatkowo też tworzenie odpowiedniego ogłoszenia na różnego rodzaju grupkach, stronach, to też moglibyśmy podpiąć pod zimny ruch, ponieważ trafiamy do osób, które nas nie znają, więc różnego rodzaju grupki, które zrzeszają lokalną społeczność, to jest świetne miejsce do tego, żeby pozyskiwać klientów. Na pewno nagram jeszcze filmik o tym dokładnie, jak takie ogłoszenie napisać, żeby było ciekawe, bo wiele po prostu trenerów, wielu trenerów robi to po prostu źle i dlatego to mówią, że to nie działa, a to wszystko oczywiście działa, tylko trzeba to umiejętnie napisać i zrobić. Um, dlatego płatna reklama to jest najlepsza metoda, kiedy masz mało czasu i budżet, a kiedy nie masz budżetu i masz więcej czasu, na pewno e, bezpośredni kontakt z ludźmi na siłowni, budowanie relacji niezobowiązujących, od razu nie naciągających na konsultacje, jakieś delikatne wskazówki, bez oceniania, bez wytykania e, naturalnie oraz właśnie te rzeczy, czyli wykorzystanie swoich kontaktów, które mamy aktualnie, e, dzwonienie po znajomych i nawet zadawanie pytania w postaci, czy znasz kogoś, kto byłby zainteresowany, bardziej niż czy Ty jesteś zainteresowany. Tak samo wykorzystywanie poleceń od osób, które są naszymi aktualnymi klientami, czyli um, czy znasz kogoś, kto byłby zainteresowany współpracą ze mną? Jeżeli podpiszemy umowę, dostaniesz ode mnie X, Y, Z. Prawda? Więc taka metoda na wykorzystywanie tych poleceń jeszcze bardzo i napędzenie tego systemu oraz właśnie tworzenie kontentu, czyli po prostu e, pamiętać o tym, że osoby na naszym fanpage'u, osoby na naszym Instagramie, nasi followersi to są osoby, które są potencjalnymi klientami naszymi. Więc wystarczy wrzucać relacje, wrzucić jakiś post, e, troszeczkę tą e, naszą społeczność e, zaintrygować i wykorzystać to potem, żeby wzbudzić zainteresowanie, żeby pobudzić ludzi do zrobienia następnego kroku. Mam nadzieję, że pomogłem. E, oczywiście zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów odnośnie rozwijania biznesu trenera.